Cześć, z tej strony Laura, dziś wam chciałam pokazać mój basen. Jak skaczę i jak pływam. Mama, jak będziesz mogła, jak nie będzie widać tak ładnie, to przybliż.
No właśnie tak zrobiłam.
Dobrze. To patrzcie. Do końca filmiku. To się nazywa skok na delfin. Tak normalnie to się nazywa skok na główkę, a tak, delfiny też tak skaczą na mogą być. A wy umiecie oddychać pod wodą jak foki? Nie, bo my jesteśmy ludzi i nie umiem oddychać pod wodą. To się nazywa foka.